Witam wszystkich. Chciałbym Wam pokazać sposób kodowania tej klamki. Klamka niezakodowana będzie działała na każdy odcisk palca oraz fabrycznym kodem jest 6, akurat w tym modelu 6 szóstek. Raz, dwa, 4, 5, 6. Jak widzimy, działa. Jak się do tego zabrać, do programowania? Cała procedura programowania tej klamki polega na tym, że kładziemy palec na czytniku linii papilarnych i przytrzymujemy go parę sekund. W międzyczasie będą nam się zmieniały funkcje. W <clears throat> momencie jaką funkcję wybieramy, będziemy puszczali palec i klamka będzie wchodziła w tą funkcję. Teraz zmienimy na początek język z chińskiego na angielski.
English.
O, w tym momencie światełko było czerwono-zielone, to była właśnie funkcja zmiany języka. Przypiszemy pierwszy odcisk palca. Znowuż przytrzymujemy chwilę na czytniku.
Please start the entry.
Przypisywanie danych odcisków palca jest sygnalizowane zieloną ciągłą lampką.
Please enter again. Please enter again. Please enter again. Please enter again. Input failed. Please re-enter. The input is complete.
Cała procedura przypisywania danego odcisków palców polega na kilkukrotnym przyłożeniu tutaj do czytnika danego palca. W tym momencie będziemy mieli zaprogramowany dany paluszek, tak? Dodamy drugi palec. Znowu trzymamy chwilę na czytniku, aż nam się zapali zielone światełko.
Unlock. Add users. Please verify the administrator.
Musimy potwierdzić.
Verification success. Please start the entry. Please enter again. Please enter again. Please enter again. Please enter again. The input is complete.
Drugi palec mamy <clears throat> przypisany. Te niezakodowany nie działają.
Fingerprint errors. Fingerprint errors. Fingerprint errors.
Ten zakodowany jest, tak, otwiera nam.
Unlock.
I ten pierwszy też nam otwiera.
Unlock.
W czasie przypisywania pierwszego odcisku palca klamka nam tak jakby ten pierwszy odcisk palca przypisuje jako palec administracyjny. Tym palcem będziemy potwierdzać włączenie lub wyłączenie danych funkcji. Może jeszcze Wam pokażę pokrótce, jak się zmienia tutaj ten kod numeryczny. Znowuż musimy wejść w tryb tak jakby do przypisywania następnego odcisku palców.
Add users.
Tak.
Please verify the administrator.
Potwierdzamy odciskiem administracyjnym.
Verification success.
No i dodamy na przykład 6 jedynek. Potwierdzamy płotkiem.
Please enter it again.
Jeszcze raz.
Input failed. Please enter it again. Input failed. Please enter it again. Input failed.
No co nam tu wyszło? Nie.
Password error. Password error. Password error.
No jeszcze raz spróbujemy.
Unlock.
<clears throat> Jeszcze raz spróbujemy.
Add users. Please verify the administrator. Verification success. Please start the entry. Password input. Please enter it again. The input is complete.
Tak. W tym momencie nam się udało zmienić kod numeryczny. Wchodzimy w funkcję, przytrzymując, wchodzimy w funkcję dodawania odcisków palców. Wybieramy tutaj tę klawiaturkę i przypisujemy jakąś tam sekwencja tych liczb, 6 liczb musi być. No coś za pierwszym razem tam nam nie wyszło. Ale w każdym bądź razie, no taka jest główna zasada kodowania tej klamki. Wszystko się odbywa przytrzymując ten czytnik odcisku palców. <clears throat> Kasowanie ogólne jest też proste. Przytrzymujemy dłużej i musimy wejść w tryb czerwonej migającej diody. Tak, w tym momencie.
By the administrator.
Potwierdzamy to właśnie odciskiem administracyjnym i klamka wróciła do ustawień fabrycznych. Tutaj producent nam dodaje właśnie jeszcze taką ulotkę. Tu mamy różne typy klamek. My mamy akurat tą klamkę. Tą mamy klamkę, tak. Sczytując kod QR, wchodzimy na stronę, pobieramy aplikację na telefon. Możemy później łączyć się za pomocą tej aplikacji z klamką. Możemy dodawać lub kasować poszczególne odciski palców. Tam jest dużo funkcji, można sobie poczytać, pobawić się. No i myślę, że
密码无效。
dla zainteresowanych będzie fajna zabawa i fajny pożytek z takiej klamki. Dobra, dziękuję bardzo.